Cześć, witam na kanale infouprawa. Ja nazywam się Tomasz Wodziński, partnerem kanału jest firma Sumin. Zapraszam do dzisiejszego odcinka.
Dzisiaj na szybko, na szybko chciałem Wam mój rozsadnik pokazać. Już wszystko pięknie rośnie, troszkę słońca i wszystko rusza. No może tam parę roślin padło, ale ogólnie jest naprawdę bardzo fajnie. Ogórki gruntowe podkiełkowane. Tutaj macie ogórki podkiełkowane, natomiast inne siane bezpośrednio, jak również moczone, wyglądają tak. I no jest naprawdę bardzo duża różnica między tymi ogórkami, więc można rzec, że podkiełkowane na woreczku strunowym, jak również na papierze toaletowym, zdaje to wszystko egzamin. Dobra, dobra, lecimy, lecimy. Dynie, dynie mam tutaj bardzo ładne, już posadziłem sobie trzy, zaraz Wam pokażę. Pokażę Wam tylko to, co posadziłem z rozsadnika. Tutaj właśnie mamy dynię, dynię. Tutaj jest jeszcze, gdzie jest melon, gdzie jest melon? Tu jest melon, tu jest melon gigant, tam jest melon gigant, tam jest melon gigant. Będą one już za niedługo sadzone. Wszystko będzie tu sadzone. Kabaczek. Teraz kabaczkowi wyciągnąłem nasiona, bo miał z tym problem. Zobaczymy, jak będzie rósł. No mam problem w tym sezonie z kabaczkami, niestety. Mam nadzieję jednak, że ten problem będzie rozwiązany pozytywnie. No, spójrzmy sobie, tutaj jeszcze mamy arbuzy. Wśród nich jest jeden gigant lub dwa, więc też się cieszę. Ale tak to są dosyć ładne już pierwsze liście właściwe rosną i też już w zasadzie nadają się one do sadzenia. Tutaj parę cukinii. To są takie inne. Zobaczycie, taki owoc jest taki jakby, nie wiem, starszy, pomarszczony i ten. Posadziłem dwie cukinie gigant. Dobra, tutaj przejdźmy. Przejdźmy, to właśnie jest mój rozsadnik warzywa w większości dyniowate. A zobaczmy sobie teraz, co posadziłem. Szybko, szybko, bo muszę kończyć do domu. Do domu. Tutaj mamy dynię. Jedną po płocie, dynię drugą po płocie, dynię trzecią po płocie. A tutaj to ma być cukinia gigant. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Czy to będzie rzeczywiście cukinia gigant. Tutaj fajnie rośnie dymka, groszek, marchewka, buraki zaczynają schodzić por. A tutaj moje rozsady słonecznika. Bardzo ładnie, bardzo ładnie. Ale się cieszę, jak już wszystko rośnie, to człowiek aż jest bardziej taki radosny. A pomidory rosną, lada moment sadzę nowe. Ale mam radość, a tutaj zakupiona fasola. Fasola. Ale mam radość, a tutaj zakupiona rozsada sałaty też rośnie fajnie. Idziemy, biegniemy. Szybko, bo muszę spadać. Kabaczek, tutaj może być z nim ciężko, mi się podłamał, jestem niezadowolony bardzo, bo rósł fajnie, fajnie jak na taką małą tą. I zobaczymy, jak on, czy przeżyje, czy nie. Dobra, to tyle. Dzięki za uwagę i pozdrawiam. Hi, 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 hi.